Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jestem teraz na polach Nicości w Popesti Leordeni. Będę sobie tutaj spacerował i do Was opowiadał w temacie, który chciałem trochę tak przeanalizować i zastanowić się, jaka jest prawda, a chodzi o katastrofę samolotu Air India z dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wyciekł, znaczy wyciekł, jest po prostu oficjalny raport z tego zdarzenia. Ja tutaj mam najważniejsze rzeczy spisane i chciałem się do nich dzisiaj odnieść. Serdecznie Was zapraszam. I teraz tak, dlaczego ten samolot w ogóle spadł? To była trochę dziwna katastrofa, ponieważ ten samolot wystartował i jakieś dwie minuty, może trzy minuty maksymalnie po starcie, po prostu zamiast się wznosić, ja widziałem ten film, nie będę tutaj żadnych takich urywków wstawiał, bo no, są to takie treści niewłaściwe na YouTubie, ale to gdzieś krąży, będziecie mogli sobie zobaczyć albo już po prostu widzieliście. I ten samolot po prostu nagle opadł, uderzył w ziemię, wybuchnął. Widziałem różne historie też, ktoś gdzieś tam opowiadał, jak pewni ludzie albo w ostatniej chwili weszli na samolot, albo jakaś dziewczyna sobie robiła zdjęcie ze swoim tatą, nie wiedząc, że to jest jej ostatnia podróż, albo jacyś ludzie nie zostali właśnie wpuszczeni do, do gate'u, bo już zamknęli im gate, bo się spóźnili i akurat uratowało to ich życie. Także znowu były jakieś historie, które były czyimś przeznaczeniem, że albo ktoś uniknął po prostu tego lotu i przeżył, albo po prostu ktoś na ostatnią chwilę tam wszedł i zginął. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten raport, co on mówi? Przekręcenie przełączników paliwa. Co to znaczy? Bo okazało się, że brakło po prostu tak jakby odcięto paliwo. I to było przyczyną tego, że ten samolot po prostu e, upadł. Silniki zgasły. I teraz tak, zaraz po oderwaniu się od pasu startowego oba przełączniki paliwa zostały ustawione z run, czyli z podawania na cut off, czyli odcięcie. Każde zrobione w odstępie około jednej sekundy. Skutkiem tego było natychmiastowe odcięcie paliwa i obydwu silników, co doprowadziło do utraty ciągu i katastrofy. Ja oglądałem jeszcze jakieś takie, bym powiedział, analizę tego raportu, gdzieś mi to wpadło też w moje ręce. I jeżeli chodzi o te przyciski w samolocie, ja nie jestem ekspertem, ale ja mówię, co słyszałem. Ja nie jestem, ja się na niczym nie znam, ja nie jestem ekspertem z T V N-u, ale mówię to, co słyszałem, tak? Że te przełączniki to nie jest tak po prostu, że ktoś mógłby się oprzeć łokciem, tak, rozpychać się łokciem, o, i, i ten, i wyłączyć, odciąć paliwo, czy, czy po prostu hmm, wziąć i yy, jakoś, in, jakoś przez przypadek to zrobić. Nie było takiej możliwości. Yy, Te przełączniki, one działają na takiej zasadzie, że trzeba je jakoś odblokować, podnieść coś do góry, yy, przesunąć. To musiało być zrobione specjalnie. To musiało być zrobione specjalnie. Ale czy było, czy nie, to do tego jeszcze przejdę za chwilę. Tylko popatrzmy jeszcze w ten raport. I ja go skończę tutaj czytać, a później będę jeszcze dyskutował o tych moich jakichś przemyśleniach. Rejestrator głosowy C V R. Z nagrania wynika, że jeden pilot zapytał drugiego: Why did you cut it off? Dlaczego to odciąłeś? Podczas gdy drugi pilot zaprzeczył. To spowodowało chaos w kokpicie. Piloci byli w wyraźnym zamieszaniu, co potwierdza, że sytuacja była wyjątkowo nietypowa. Brak awarii technicznych ani problemów z pilotami. E, tu jest taki kolejny punkt, mam spisany. Wstępny raport wykluczył usterki mechaniczne, złej jakości paliwo czy problemy zdrowotne lub też alkoholowe u pilotów. Nie zidentyfikowano jakichkolwiek wcześniejszych problemów z przełącznikami paliwa na tej maszynie. Stan procedur i przyszłe działania. A, bo tu jest jeszcze opisane, co oni planują. Że te jakieś agencje F A A, C A A wcześniej ostrzegały o możliwych problemach z zabezpieczeniem tych przełączników, jednak nie było wymaganych inspekcji na tym konkretnym samolocie. Indie i Korea Południowa już zleciły dodatkowe przeglądy wszystkich Boeingów siedem osiem siedem pod kątem tych przełączników. No i tu jeszcze mamy takie podsumowanie. Raport wskazuje, że piloci przełączyli przełączniki paliwa ręcznie, co stało się bezpośrednią przyczyną katastrofy. Nie wskazano jednoznacznie, kto to zrobił. Przełącznik znalazł się w położeniu cut-off przez pomyłkę czy celowo, nie jest jeszcze wyjaśnione. Kompletny, jawny dokument opublikowany przez, tu jest jakąś tam agencję, z jedenastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego zawiera szczegóły jak powyższe dla pełnej wiarygodności.
Można sięgnąć do oryginalnej wersji. No właśnie, ja chciałem teraz to jeszcze skomentować po swojemu. Ja myślę, że ten raport, do którego ja dotarłem, a też było coś, co oglądałem w internecie, taki film na ten temat, ale to nie był jakiś film dokumentalny i tak dalej, tylko też ktoś, kto zrobił film o tym. Tylko że w tamtym filmie, to było na YouTubie i to było powiedziane, że nie było słychać jakiejś rozmowy pilotów. A tutaj w tym raporcie, do którego ja dotarłem, że to tam, że jeden pilot zapytał się, dlaczego to odciąłeś, dlaczego te, te, tego paliwa nie ma. I że było zmieszanie jakieś wśród tych pilotów. Więc ja nie wiem, jaka jest też do końca prawda, tak? E, ciężko będzie tą prawdę tutaj po prostu w jakiś sposób ujawnić. E, ale też co się nasuwa po prostu takiego na myśl, że wiecie co, łatwo jest oskarżyć pilotów o coś z jednej strony. Ja będę tu rozważał kilka jakichś scenariuszy, że łatwo ich jest po prostu oskarżyć o to, że spowodowali katastrofę, no, no bo oni już po prostu nie żyją. Ale jeżeli miałoby coś zawieść w samolocie, jakaś być usterka techniczna, no to firma, która produkuje te samoloty, no to dlaczego miałaby, jak to się mówi, stracić dobre imię, mieć jakąś negatywną opinię, że nagle wszystkie inne samoloty miałyby być sprawdzane. I ym, może też pod tym kątem, może też. Jak wy uważacie? No bo teraz co, jak piloci nie żyją, no to można powiedzieć, no to, to oni, nie było innej możliwości. A może coś jednak zawiodło, może jakiś system tam zawiódł po prostu i coś nagle spowodowało odcięcie tego paliwa. Może akurat nie chodziło o te przełączniki, może coś innego się wydarzyło. Przecież to jest duża maszyna. Tam jest naprawdę dużo elektroniki, dużo hydrauliki. Mogło się, mogły się różne rzeczy zdarzyć. I teraz obarczanie pilotów winą, którzy nie żyją i którzy nie wypowiedzą się w tej kwestii, no to może być pozytywne dla firmy produkującej samoloty, która może uciec od jakiejś, powiedzmy, odpowiedzialności i zszarpania swojej reputacji, dlatego że ten samolot po prostu rozbił się, bo zawinili akurat piloci, tak czy nie? Ale z drugiej strony może to byli akurat piloci, może nie obaj, może jeden. Była kiedyś taka katastrofa, ale zanim o niej wam powiem, to zobaczcie, jaka tu jest katastrofa. Zobaczcie, co się dzieje po prostu w Rumunii. Tutaj nagrywałem te takie filmy prześmiewcze z Rafałem Trzaskowskim, jakiś ten z Zielonym Ładem. Zobaczcie, co oni tutaj zrobili. No zobaczcie, co oni tutaj zrobili. No przecież to Więcej jak scyzoryk w kieszeni się otwiera. To był tylko ten fotel, a oni przywieźli jakieś śmieci, wyrzucili po prostu, no. I to jest na takiej zasadzie, e, co robimy z tymi śmieciami? Tam w nicość. Tak, tak, no. No tam, wrzucić tak, wrzucić po prostu. To jest porozrzucane. To nawet, żeby to było spakowane jeszcze we worki, nie, to jest, to jest po prostu porozrzucane. No katastrofa. Katastrofa w tej Rumunii, ale chciałem powiedzieć o innej katastrofie. Była taka wiele lat temu, jeszcze jak mieszkałem w Polsce i pewien austriacki pilot miał jakieś problemy psychiczne właśnie i on doprowadził do katastrofy. Zginęli wszyscy wtedy w tym samolocie, bo on z dużej wysokości, nie że przy starcie, tylko z dużej wysokości spowodował, że ten samolot po prostu spadł. Już nie pamiętam, jak on to dokładnie zrobił, ale zamknęli się też, zamknął drzwi. Chyba to było tak, że właśnie pamiętam, że on zrobił w ten sposób, że jeden z pilotów, drugi pilot wyszedł akurat do toalety. A żeby ten drugi pilot go nie, po, nie powstrzymał przed tym działaniem, to on zatrzasnął te drzwi i ten drugi pilot nie mógł wejść. Tam stukał, stukał, walił w te drzwi, a ten wziął po prostu i, no i wylądował, pikując, i rozwalił samolot i wielu ludzi. Okazało się, że później, że on był jakiś psychiczny, ten pilot z Austrii. No i może, może tego rodzaju wydarzenie teraz też mogło mieć miejsce. Może się sytuacja powtórzyła, więc ja nie chcę ani obarczać winą pilotów, nie chcę obarczać winą producenta samolotu, ale dyskutuję tutaj o tym, jakie są możliwe po prostu scenariusze. Czy jest to wina konkretna ludzka, bo zawinili piloci, albo jeden z nich, który no, zrobił to tak, żeby tamten drugi nie widział i ten drugi nie wiedział, o co chodzi, była, było zbyt mało czasu na reakcję i po prostu się rozbili. Mogło tak być. No bo tak jak czytałem, że faktycznie te przełączniki to nie jest takie, o, że tutaj oprzecie się łokciem i, i to się weźmie i się przełączy i odetnie się paliwo. Nie, to konkretna też jest procedura. Ja widziałem, ktoś to tłumaczył też, jak to, jak to działa i to jest rzeczywiście, trzeba je um, odblokować, jakoś podnieść do góry, przesunąć. To nie jest takie, że, że to jest po prostu hej siup i na babę. Nie, to jest po prostu wymaga, wymaga jakichś procedur. Więc no jest możliwe, jest możliwe, więc czynnik ludzki też mógł tutaj być. I może jeden z tych ludzi, którzy byli pilotami, pomyślał, a kończę ze sobą, to jak skończyć? No najlepiej, no przecież w samolocie. Ale nie myślał wtedy, tak jak ten pilot z Austrii, że on uśmierci ileś tam ludzi, tak? I że spowoduje katastrofę. I nie zastanawiał się ten, dla niego to było po prostu proste, bo nie mógł, nie wiem, zrobić, skończyć ze sobą w jakiś inny sposób, tylko po prostu myślał, że no to, to w pracy, tak? Idę do pracy, ponieważ latam samolotem, będzie wysoko, jest pewność, że, że się rozbije. <laughs> No to nie jest śmieszne nawet, no ale, no ale to tak wygląda, no taka parodia, powiem wam trochę. Tak chciałem dzisiaj trochę zastanowić się, trochę właśnie inny temat, nie zawsze też polityka, nie zawsze, nie zawsze też, słuchajcie, jakieś filmy związane, no było ostatnio ze Sławoszem, z kosmonautą i tak dalej, parę odcinków, ale w tej sprawie tej katastrofy też chciałem tak trochę zabrać głos, skomentować. Jak będą jeszcze jakieś inne rzeczy, które może będą jakieś kluczowe też w sprawie, może coś jeszcze się pojawi i ja się o tym dowiem, no to, to też powiem o tym może w jakimś filmie, ale w tym myślę, że wystarczy. Wypiszcie wasze komentarze. Czy wy uważacie, że to był czynnik ludzki, że pilot spowodował katastrofę tego samolotu, czy też po prostu zawiódł, zawiodło coś technicznie? Nie jestem ciekaw waszych opinii. Pozdrawiam was Popeszti Lordeni, subskrybujcie ten kanał, zostawiajcie łapki w górę, no i widzimy się w następnych filmach, które będą również w ciekawych tematach. Trzymajcie się zdrowo, pa pa.